Pierwszy w narożniku niebieskim zawodnik grupy Ecto Boxing Production, Aleksandr DZEMKA. Cztery zawodowe pojedynki, wszystkie cztery wygrane. Jedna wygrana przed czasem. Nie zaznał jeszcze goryczy porażki na profesjonalnym ringu. sześćdziesiąt osiem kilogramów dziewięćset gram. Tyle waży Aleksandr DZEMKA. A jego rywalem będzie promowany przez Sferis Knockout Promotions i Babylon Promotion, niepokonany na zawodowym ringu, Przemysław Zyśk. sześćdziesiąt osiem kilogramów siedemset gram. Tyle waży Przemysław Zyśk. Panowie, pozycja bokserska najpierw i face to face. Po raz pierwszy twarzą w twarz dwóch niepokonanych zawodników. Pierwsza walka karty głównej, umowny limit wagowy sześćdziesiąt dziewięć kilogramów. Jutro jeden z nich może zejść z ringu z pierwszą porażką.